Cześć moi drodzy, z tej strony Marcin, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj zapraszam Was na recenzję klawiatury od firmy Bloody, klawiatury na nietypowych przełącznikach mechanicznych na podczerwień o żywotności stu milionów kliknięć. Jest to klawiatura Bloody B siedemset czterdzieści A. Cenę macie w opisie filmu, a tymczasem zaczynamy recenzję. Zapraszam. I przed nami, moi drodzy, klawiatura Bloody B siedemset czterdzieści A. Sprzęt, który w tej chwili może nie robi jeszcze aż takiego wrażenia, natomiast myślę, że za kilka minut będziecie w stanie zmienić zdanie. Przede wszystkim podstawy. Jest to klawiatura mechaniczna, jednak nie mamy tutaj typowego rozwiązania w postaci klasycznych przełączników mechanicznych typu Cherry M X czy jakieś Kailh. Są tutaj innowacyjne, opatentowane przez Bloody przełączniki na podczerwień, które przede wszystkim mają być mega szybkie. Producent chwali się, że jest to tylko zero przecinek dwa milisekundy. W przypadku elementu metalowego w klasycznych przełącznikach mechanicznych jest to więcej. Zero lagów, zero opóźnień, trzydzieści milisekund szybsza reakcja, aktywacja również trzydzieści procent szybciej, ponieważ po przebyciu już półtora milimetra, a nie dwa przecinek dwa milimetra jak w klasycznych mechanikach. Klawiatura także wodoodporna, kurzoodporna i nie ma tutaj efektu double clicku znanego z niektórych mechaników. Tak więc to już brzmi ciekawie, natomiast jeszcze jedna ważna informacja, moi drodzy, żywotność tych przełączników na podczerwień to, uwaga, trzymajcie się, sto milionów kliknięć, czyli po prostu niesamowicie przebija wszystko, Cherry M X-y, e, nawet Romer G, nawet Q S jeden ze SteelSeries Apex, po prostu wszystkie znane przełączniki, które mają do tam sześćdziesięciu, chyba siedemdziesięciu maksymalnie milionów, przebija ilością stu milionów klików wytrzymałości, przynajmniej stu milionów klików. I trzeba dodać też, że ta klawiatura jest w naprawdę rozsądnej, dobrej cenie jak na mechanika, ponieważ jest to około czterysta złotych. Dokładne ceny zawsze macie w opisie filmu, a taki Apex, e, M osiemset czy Logitech G dziewięćset dziesięć Orion Spark to jest wydatek rzędu siedmiu ośmiu stówek, więc dwa razy tyle. Mamy tutaj też oprogramowanie, mamy pamięć, mamy podświetlenie, zobaczcie to też za chwilkę. Tak więc myślę, że tym wstępem Was już zaciekawiłem, natomiast rzućmy sobie okiem na klawiaturę.
Ona wygląda, jakby była z metalu, natomiast jest to tworzywo, ale jest to tworzywo dobrej jakości. Tu mamy element błyszczący, logo Bloody będzie się świecić. Mamy też tu takie otwory i cała klawiatura jest taka dość kanciata. E, mamy tutaj metalowe elementy, które nadają jej po prostu takiego dość fajnego wyglądu. Jeśli chodzi o profil, to jest on taki. No i klawiatura oczywiście, jak to mechanik, swoje waży. Naprawdę konkretna rzecz. Mamy zintegrowaną podpórkę pod nadgarstki, no, która jest całkiem ok. Ja z takich rzeczy generalnie nie korzystam, bo mam klawiaturę za nisko. Natomiast jakbym korzystał, miał biurko wyżej, to myślę, że taka podpórka byłaby całkiem ok. Mamy w zestawie też osiem silikonowych nakładek, które są naprawdę bardzo fajne. Zobaczcie to z bliska. Są chropowate i naprawdę bardzo fajnie to mocuje tutaj palec na miejscu. Powiem Wam, że chciałbym, żeby wszystkie nakładki były takie, dosłownie wszystkie. Natomiast mamy tylko osiem w komplecie. Jak nie, możemy zmienić na takie podstawowe, brązowe, też są w zestawie. Jeśli chodzi o dodatkowe klawisze, to jak widzicie, nie mamy żadnych. Nie mamy też tutaj funkcji multimedialnych, więc jest to mm, taka klawiatura bardzo podstawowa. Producent po prostu zrezygnował e, jego zdaniem ze wszystkiego, co zbędne. Natomiast mamy ukrytą regulację podświetlenia i włącznik trybu gamingowego, czyli coś, co się przydaje. Mamy też takie zagadkowe oznaczenia tutaj. Pomyślicie, że jakieś dodatkowe klawisze P S, S L, P B, a to jest po prostu print screen, scroll, lock i pause break, czyli takie podstawowe windowsowe e, klawisze. I moi drodzy, jeśli chodzi o wysokość tych klawiszy, to są dość wysokie, natomiast faktycznie ten dystans do przebycia nie jest zbyt duży, zobaczcie. I aktywacja następuje po przebyciu nieco ponad milimetra, półtorej milimetra, więc jest to bardzo szybko. No i siła aktywacji nie jest to prawda tam podana, natomiast jest wyraźnie mniejsza niż w klasycznych mechanikach, chociaż czuć odskok tego mechanizmu bardzo dobrze. I moi drodzy, powiem Wam, że na tej klawiaturze bardzo lekko się pisze, wystarczy te klawisze po prostu muskać. Jeśli piszemy szybko, to oczywiście jak to mechanik jest głośny, ale jeśli tylko gramy, to za bardzo nas nie słychać. A jeśli chodzi o przewód, no to mamy taki standardowy przewód, biały oplot, natomiast jest on mięciutki. Jak na mechanika właśnie to jest zaskakujące, że mamy tak miękki przewód. Nie mam żadnych hubów U S B, natomiast przewód jest dość długi, niecałe dwa metry. Mamy paseczek do spięcia nadmiaru, mamy też wtyk z logo Bloody i klawiatura oczywiście próbkuje z częstotliwością tysiąca herców, czyli reakcja w jedną milisekundę. No musi być taka, jeśli to ma być najszybsza klawiatura mechaniczna świata oczywiście. Od spodu jak sobie odwrócimy, to zobaczcie, mamy podwyższenia gumowane i mamy tutaj gumki na końcach.
Tak to wygląda i tu jeszcze na środku jest też, e, guma. I sprawdźmy sobie szybciutko na tych podwyższeniach, jak ta klawiatura się zachowa. Bardzo duża przyczepność i bez nich jest też naprawdę fajnie. Tak więc za chwilę w dalszej części zobaczycie między innymi jak działa anti-ghosting, jakie jest oprogramowanie i tak dalej. Natomiast teraz pokażę Wam równie ciekawą rzecz, czyli podświetlenie. Troszeczkę zmniejszymy ilość światła. Więc prezentacja podświetlenia za nami, natomiast jak to działa, po prostu wystarczy F N i zmniejszamy natężenie, wyłączamy nawet podświetlenie, włączamy z powrotem, a F N plus F osiem daje nam włącznik trybu gamingowego, gdzie mamy absolutny anti-ghosting i możemy równie dobrze to wyłączyć. Zobaczcie, pojawia się G, znika. I w tej chwili widzimy oprogramowanie, które nazywa się Key Dominator do klawiatury Bloody. Możemy w prosty sposób sobie tutaj na listę wciągnąć klawisze, nadać im jakieś funkcje. Jak widzicie, bardzo prosto się to tutaj czyni. Nie ma z tym problemu. Możemy sobie profile tutaj regulować. Jest Ultra Core do kupienia oczywiście. Mamy zaawansowany program Oscar do makr, opcję Super Combo, czyli coś podobnego jak było też w myszce Bloody i About, czyli informacje o tym oprogramowaniu. Tak więc powiem Wam, że oczywiście też tryb gamingowy możemy sobie tutaj włączyć. Pamięć jest. Natomiast nie widzę żadnego tutaj konfiguratora podświetlenia, więc prawdopodobnie jest tylko takie, jak mam na klawiaturze, czyli stałe, a zmieniające się, jeśli nie używamy w trybie takiego wygaszacza tej klawiatury. I pora sprawdzić anti-ghosting tej świetnej klawiatury. Zaczynamy. Dobrze, ok, Z dwa, trzy, ok. Mamy dziesięć i lecimy kombinację. Będę starał się wciskać po dziesięć, nawet więcej. Zobaczcie. O, właśnie, <laughs> właśnie, właśnie, absolutny anti-ghosting. Nieważne co wciśniemy. Jeszcze tu próbuję nie nacisnąć kombinacji, która zamyka program.
Z czego byśmy nie wcisnęli ilu klawiszy naraz, wszystkie są łapane i naprawdę duża ilość. Prawdopodobnie jakbym wcisnął wszystkie klawisze naraz jakimś cudem, to też by zareagowały. Jak klawiatura mechaniczna, każdy przycisk ma osobny przełącznik, który jest niezależnym organizmem. Tak więc jeśli chodzi o anti-ghosting, jest tutaj absolutny, nie ma żadnego problemu z wciśnięciem jakichkolwiek kombinacji. Problem blokowania się, nie wbijania klawiszy w tej klawiaturze po prostu nie występuje, dlatego zbiera za ten test kolejny plus. Dobrze, moi drodzy, widzieliście recenzję, czas na podsumowanie. Co mi się podoba w tej klawiaturze? Generalnie sam pomysł tej technologii przełączników mechanicznych na podczerwień, że ta żywotność jest naprawdę porażająca, gigantyczna, na pewno będą działać długo, faktycznie reagują szybko, reagują dobrze. Pod względem tego nie mam się do czego przyczepić. Mamy fajne podświetlenie, ale niekonfigurowane. Ta fala to jest taki po prostu efekt zaprogramowany, a tak mamy standardowe podświetlenie po prostu kolorowe. Nie mamy żadnych multimediów, nie mamy żadnych dodatkowych klawiszy do makr, ale klawiatura ma dość ciekawy, dość fantazyjny kształt. Ogólnie wygląda ciekawie, dobrze, w miarę ładnie. Oprogramowanie jest troszeczkę zagmatwane dla początkujących użytkowników, też miejscami błędnie, po prostu w sposób niepełny przetłumaczone, jakieś tam poprzekręcane wyrazy i tak dalej. Można generalnie przymknąć oko, natomiast jakieś tam niedoróbki, mankamenty są, ale generalnie w tej cenie, jak na taką żywotność, klawiaturę w pełni mechaniczną, jak na dość dobrą jakość wykonania, myślę, że produkt naprawdę fajny. Rekomendacji tutaj nie będzie, ale ocena jak najbardziej może być dość wysoka, ponieważ naprawdę ciekawy, naprawdę udany produkt. Bloody udowadnia, że da się zrobić świetną rzecz w miarę rozsądnej cenie. Bardziej to widać po myszkach, natomiast klawiatury też, ta klawiatura mechaniczna też mnie bardzo pozytywnie zaskoczyła. Byłem ciekaw tej technologii i tutaj faktycznie jest nieźle. Co mi się jeszcze podoba, to te silikonowe nakładki na osiem klawiszy, które w praktyce sprawdzają się świetnie. Klawiatura też jest odporna na kurz, wodoodporna i tak dalej. Przełączniki są naprawdę dobrze skonstruowane, dlatego jak kupicie sobie taką klawiaturkę, powinna Wam służyć naprawdę długi czas. Pamiętajcie, ceny macie w opisie filmu. Na dzisiaj dziękuję Wam za uwagę. Jeśli film Wam się podobał, subskrybujcie kanał, polecajcie go znajomym. Widzimy się w kolejnych filmach. Pozdrawiam Was, cześć!